Początek prac nad King Kongiem. Na początku projekt nosił tytuł The Beast. Początkowo scenariusz miał napisać słynny pisarz Edgar Wallace, ale jego wkład ograniczył się do ogólnego zarysu. Zmarł w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku na zapalenie płuc. Pracę przejął James Krellman, znany z The Most Dangerous Game. Tytuł zmieniono wtedy na The Eighth Wonder. Scenarzysta jednak nie nadążał za kolejnymi pomysłami Coopera i tempem produkcji, dlatego został zwolniony. Zdesperowany Cooper poprosił Schoutsaka o pomoc, a ten zaangażował swoją żonę Ruth Rose. Choć nie była scenarzystką, miała doświadczenie reporterskie i to ona stworzyła finalną wersję scenariusza, która uchwyciła ducha ekspedycji Coopera i Schoutsaka. Film ostatecznie otrzymał tytuł King Kong.